Cześć, jestem Bartek i jest już trochę późno, dlatego będę mówił trochę ciszej. Ale ogólnie to są te mistrzostwa LSL1. Ale tymczasem ja sobie tu otworzę pojemnik z naklejką EnFu, który jest całkiem opłacalny. Bo większość naklejek jest niewiele tańsza niż cena samej kapsuły, a do kapsuły nawet nie potrzeba klucza. Tak w ogóle to mam taką fajną CZ-kę. Na wymianę w opisie będzie trade link, jak ktoś będzie chciał się wymienić, to możecie wysłać ofertę. Jeśli będzie dobra, to zaakceptuję. Ze StatTrakiem to jest. A teraz otwieramy. Ostatni opening nie wyszedł za dobrze, ale może naklejki się bardziej poszczęścią. Jak wypadnie jakaś foliowana, to będzie fajnie. No więc tak, otwieram. Tak jak w poprzednim openingu, jeszcze żeby było widać myszkę. 3, 2, 1, go. Nie, nie. No, byłby prawie ten foliowany. A tu mamy jakieś gówno. No niestety nie poszło chyba najlepiej. Zaraz zobaczymy sobie. A nie, ponad 1 euro, także opłaciło mi się to. Całkiem fajna naklejka, ja sobie ją zaraz sprzedam. Cięcie. To by było na tyle w dzisiejszym openingu. Pozdrawiam was. Cześć.